Cześć, witam Was bardzo serdecznie ponownie w AmpLab. Ja jestem Radosław Witke, a tutaj mamy kolegę po naprawie. Jest to Carvin X sto B, seria czwarta, czyli o ile dobrze pamiętam ostatnio. Jest to wzmacniacz, powiedzmy, że trzykanałowy, tak naprawdę bym powiedział, że dwu. Z dodatkowym equalizerem, takim znanym z Messy, pięcio, pięciosuwakowym, graficznym. Reverb jest realizowany cyfrowo przez D S P K. No i cóż, brzmienie, brzmienie takie typowo, jak to znamy z Carvina, wajowskie można powiedzieć. Do naprawy był tutaj, spalony był transformator sieciowy, także no nie było tutaj za bardzo co pokazywać jakiejś historii, nie wiadomo jakich, po prostu trzeba było zbudować nowy transformator, wypiąć stary, założyć nowy. Także tutaj jakiejś, powiedzmy, historii nie wiadomo jakiej nie było. No ale trzeba było dobrze zrobić ten transformator i, i też, żeby to wszystko pasowało i tutaj fajnie to, to, to wszystko się wpasowało, także, także wzmacniacz poszedł od strzała. Także na szybko Wam pokażę, jak to sobie brzmi. On dosyć ma y, y, troszeczkę moim zdaniem niezrównoważone kanały, kanał czysty z drive'em, bo czysty jest dosyć jasny, a ten drive jest dosyć ciemny i żeby drive fajnie brzmiał, przynajmniej w mojej opinii, no to dosyć musimy sobie presence i treble dać więcej, midy wedle uznania, a basy dosyć skręcić, bo tych basów jest dosyć, dosyć sporo i to nie takich jak lubię, wolę sobie podbić tutaj te niskie equalizerem. Jak widzicie, też equalizer jest podbity troszeczkę wysokich, wyższych częstotliwości na kanale właśnie, właśnie lead. Na rytmie jest wyłączony i bright też jest wyłączony. I zaraz sobie zobaczycie, że powiedzmy w takich ustawieniach, tak jak ja bym sobie na koncert to ustawił, to jest dosyć taka dysproporcja pomiędzy tymi kanałami, sądzę. Na humbuckerze jeszcze tak nie, ale na, na, na singlu jest to słyszalne. No to lecimy. Mamy na humbuckerze teraz. Sprawdźmy na singlu sobie teraz.
Chociaż tym wyłączonym brightem jest nawet ok. Ten rewerbik nawet jest całkiem taki przyjemny. Można powiedzieć nieprzeszkadzający. Coś tam się ciągnie z tyłu. Teraz przełączymy się na drive'a, ale na tego słabszego. Jak widzicie, drive'a dosyć dużo tutaj, tutaj daje. Moim zdaniem ten jest taki... Słychać, że jest ciemniej, prawda? A to samo equalizer i jeszcze mamy podbite górę tutaj, a i środek troszeczkę ściągnięty. Może więcej mocy tutaj dajmy. Na singlu. Jest spoko, ale tak e, troszeczkę za mało się dla mnie klei do palcy. Ale jest bardzo przyzwoity, to trzeba przyznać, wiele wzmacniaczy ma dużo gorszy, główny, główny przesterowany. Na pewno jakby to jakimś, to jest fajny kanał do pracy z kostkami moim zdaniem, że używamy sobie tego czystego i na przykład nie chcemy używać tego e, leada, e, to sobie dopalamy coś kosteczką, e, ten kanał. I moim zdaniem bardzo, bardzo wtedy fajnie to, to, to zagada. Dobra, teraz przełączmy się na ten, który zwierzaczki lubią najbardziej.
Także jak słyszycie, jest to kanał taki, który chce mi się grać, bardzo przyjemnie się gra i bardzo fajnie się już klei do palcy. Rewelacyjny do zagrywek solowych, jak ktoś potrafi, <laughs> to na pewno, na pewno mu się spodoba. Do grania rytmicznego troszeczkę, troszeczkę za wolny moim zdaniem, ale no do, też, do, powiedzmy do szybkiego grania rytmicznego moim zdaniem delikatnie może być za wolny, zbyt taki klejący się, zbyt kompresujący, ale do jakichś tam wolniejszych rockowych zagrywek perfekcyjny, super, super się lejący dźwięk, jak ktoś lubi taki super, super lejące się brzmienie, dźwięki się ciągną, podciągamy, a tu nam się ciągnie. Świetnie ten dźwięk się po prostu no, kompresuje, ciągnie, no po prostu jest pod tym względem ten wzmak rewelacyjny. No, tak naprawdę ciężko jest, żeby każdy wzmak był do, do wszystkiego, nawet jak są multikanałowe ampy, no to też nie zawsze to Wszystko jest idealnie i są te lep- kanały lepsze i gorsze z tych, z tych wielu. Także, także no wiadomo, że to nie musi być w pełni uniwersalne, ale jeśli ktoś poszukuje takiego brzmienia bardzo lejącego się, bardzo ciągnącego się, fajnie nasyconego, niekoniecznie chce grać ekstremalnie szybki metal, tylko raczej osiemdziesiątowe granie, jakieś solówkowe, taki smaczny roczek, no to, no to ten amp naprawdę polecam z czystym sercem. Na pewno będzie zadowolony użytkownik tego. No tylko tak jak mówię, tutaj ten, ten czysty jest dosyć taki jaśniutki, to nawet słychać, no sygnatura VAI'a też jest dosyć, dosyć podobna, zresztą to słychać też, też jak Steve Vai gra, że ten, to brzmienie czyste ma takie dosyć druciane, to, to, to po prostu słychać, a jak się przełącza na leada, no to już jest takie właśnie ciągnące się to brzmienie jego charakterystyczne, a znowu jak już jest na czystym, jeszcze się odpali na dżemie coś singla, czy jakiegoś tam łączenie singla z humbuckerem, połówką, no to zaczyna się takie druciane, czyste, charakterystyczne jego brzmienie, także to trzeba mieć na uwadze, jeśli by się chciało kupić ten wzmacniacz, że czysty jest dosyć jasny. Także to, to tyle z mojego rzępolenia. Przedstawiłem Wam pokrótce ten, ten, ten wzmacniacz, jego charakterystykę brzmienia, no i krótka opowiastka, co tutaj było na, naprawione. Także zapraszam Was na kolejne filmy i kończymy tego shorcika. Bye!